Hej, siemanko, to Miazga szesnaście i witam was w kolejnym filmie, filmie na kanale. Dzisiaj zagramy oczywiście w grę Raft. No i dobra, co dzisiaj mamy y, zrobić? Hunger, o, jestem już głodny. Ha, halo, co tu się dzieje? Czemu jestem głodny? Mamy coś do jedzenia? Mamy standardowo to jedzonko fajne, które z... mieliśmy z y, jakiegoś zwierza dużego. Eee, ostatnio robiliśmy sobie przedmioty na maszynę. Mamy deski. To plywooda możemy zrobić, ale nie mamy węgla na plywooda. Węgiel mamy w którejś ze skrzynek. I jest, mamy węgiel. Ale najpierw musimy zrobić sobie desek jeszcze trochę. Dlaczego deski? Ponieważ plywood, moi drodzy, kosztuje nas cztery deski. A my tych lepszych desek mamy cztery. Będzie sześć, czyli jeszcze dwie musimy zrobić. A więc potrzebujemy też zwykłych desek, których tutaj o dziwo mamy sporo. No ale to tak. Nie, liny nie mogę stworzyć, ale stworzę sobie des- stworzymy desek. Stworzymy desek. No i teraz, yy, co mamy tu za zadania? Yy. No, czyli zadanie, z, żeby, żeby naprawić samolot. Dobra, to jest takie jeszcze w miarę trudne zadanie, którego nie, może, nie mogę na razie zrobić. Bo on, o tak nie mogę sobie zrobić tych wszystkich yy, części. I tu chyba mamy części na maszynę, tak, metal plates mamy tutaj. Jak nam się tworzą przedmioty? Ym, zaraz, pójdziemy na wyprawę, ale najpierw... Oj. Co najpierw? Co musimy najpierw zrobić? Co jest istotniejsze od wyprawy? No w sumie nic, ale e, po prostu muszę oczyścić sobie trochę ekwipunek. I pewnie niektórzy też zauważyli, że to nie jest oryginalna gra. Znaczy, że inaczej, to może jest y, gra od twórcy, y, który stworzył właśnie komputerowego Rafta, ale nie jest to po prostu ta, ten oryginał z, z komputera, bo po prostu z kompu ten komputerowy Raft bardzo różni się od tego, którego teraz gramy. Tak, byle co odkładam do skrzynek.
A nie mogę zrobić sobie jedzonka. Przypał. To muszę to mięsko odłożyć na razie. Ale mamy wodę, mamy wodę, to jest przynajmniej dobre. Więc chodźmy na wyprawę. Pytanie, gdzie pójdziemy? Eee, pójdziemy, moi drodzy, na taką wyspę, na której jeszcze nie byliśmy. Ja sobie tu je, zaraz tutaj wybiorę jakąś. Taka jakaś tratwa jest. Mhm. Więc co? Jak by sobie to wybrać? Ta duża jest fajna, ale pójdziemy na tę wyspę. Możemy trafić jako przeciwnika człowieka. I chyba widziałem tam znowu krokodyla. Krokodyla, no nie, nie chcę z krokodylem walczyć. Dobra, takie rozeznanie na początek. Co my tu mamy? Jest jakiś surprise? Nie. Kopiemy. Aluminium, okej, aluminium kopiemy teraz. Tool is broken, dobra. Więc mamy tutaj yy, niedźwiedzia. Ale on nie, za, nie zada nam obrażeń, tak, jak jesteśmy tak wysoko. No chyba że ta gra jest bardziej yy, pojebana niż my się, niż myślimy, niż wiemy. Szkoda, że nie da stać, stanąć na shifcie. No bo widziałem jakąś skrzynkę. Pytanie, czy z nim wygramy. Dobra. Wygramy, dobra. Znaczy, no widzicie, niedźwiedź w sumie nie jest takim dużym wyzwaniem, jak mamy taką do, do, dobrą broń. Mamy jakąś skrzynkę. Jeżeli ma, mamy jest to na lockpick, to spoko, mamy lockpicków trochę. Mamy pięć lockpicków, bo odebraliśmy je. Niebieska farba, ale wiecie co? Tego nie potrzebuję. I mamy tu butelki wody. Tego nie da się zjeść, to szkoda. A czy surowe mięso możemy jeść? Nie, nie możemy jeść, dobra. Zastanawiam się, czy przypłynąłby tutaj do nas rekin. Ale raczej nie, dobra. Yy, drewna nie wiem, czy nam się przyda. Tam wyspa jest trochę biedna.
A zetnijmy, zetnijmy sobie jedno drzewo, więc... Ja przyciszę gierkę. Czy tu jest jakaś skrzynka jeszcze? Nie. W ogóle tutaj te kontenery, co tu leżą, może będzie jakaś aktualizacja, że będziemy mogli z nimi coś zrobić, bo tu... Czekajcie, coś mogę tutaj zrobić. A, je się da otwierać, a to jakaś skrzynka się zbagowała w środku. O, to można zjeść. Tu można wy-, wyrzucić. To można tu wy-, wypierdolić. To można oddać. Ja miałem te, za tę czarną farbę. Ej, zobaczcie, to się rzeczywiście skrzynka zbagowała w środku. Bo tu widać teksturę skrzynki. A to jakaś ku-, coś tu jeszcze jest, widzę. Coś jest, czego nie mogę z-, zebrać. Jakąś jeszcze wyspę sobie wybierzemy. Może to nawet tę dużą. I niektóre wyspy się... Yy, o, zwiedzaliśmy co niektóre wyspy, na przykład tę wyspę z samolotem, ale one się odnawiają i wygląda, jakbyśmy na nich nie byli nigdy. Też może tamta z samolotem to nie, bo jakby chyba dwie z samolotami. O nie! O ty kurde, gdzie ty, gdzie ty atakujesz? Tam atakujesz. Nic, musimy stworzyć sobie teraz to obudowę bazy jeszcze sobie musimy po, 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 powiększyć, bo w końcu on nam rozwali tę bazę. Dobra, z tej strony wystarczy, z tej strony jeszcze trzeba poszerzyć trochę. Mam level siedemnasty, spoko. Nie mam desek, dobra, deski zrobimy zaraz i będziemy mogli sobie jeszcze tam zrobić tych pierdół. No i zużyłem wszystkie drzewo, ale na szczęście, moi drodzy, nie martwmy się.
Mhm. Baguje się dźwięk fajnie. Kokosy, o, kokosy mamy. Tylko nie mam przy sobie nasion akurat, żeby zase-, zasie-, zasiać drzewo. Kokos to bardzo fajna rzecz. Możemy i, i najeść się, i, na, i napić się z kokosa, to jest kozackie. Ja nie wiem, po co mi ta cza-, czarna farba i ta niebieska. Się na pewno dowiemy w przyszłości. Hmm. No dobra, co tu ma-, mieliśmy jeszcze odłoż-, e, zrobić? A, nasiona wziąć i zasadzić drzewka. Dobra, ja jestem taki czasami zapominalski. Dobra, tu jedno drzewo. Tutaj jeszcze drugie. Ej, no co jest? Nie mogę drzewa zasia-, <laughs> zasiać, bo procesów mam za mało. No co to za bullshit? Co to za głupota? Skórę mam jeszcze niepotrzebną do ekwipunku, to bym ją wyrzucił tutaj gdzieś i... I, i, i. O, dwa, dwa surowe mięsa już mamy. Węgiel też odłożyć muszę, bo przecież jak ja umrę z węglem, to będzie przypał. Odłożyłem ten węgiel w końcu, czy nie? Bo to... No tam nie było gdzie odkładać, dobra. No co jest? Jak przecież ja i tę skrzynkę chcę otwierać. Boże, to, to jest, otwieranie tych skrzynek jest takie upośledzone czasami w tej grze. Desek też nie potrzebuję. I tych desek tak samo. Nie wiem, po co, po co ja je nosiłem na wyprawę, co? Dobra, chodźmy na tę wyprawę. Pytanie, gdzie chcemy, gdzie, gdzie teraz popłyniemy? Eee, popłyniemy, moi drodzy, na... Na tę wyspę nie, na pewno nie. Ale na tę wyspę. Jak jest na czerwono, to znakiem tego, że nie byliśmy. Aha, dostępna nie wkrótce, więc... Fajnie, będziemy mieć puszkę, a puszka to się chyba równa z metal.
Science Camp. O kurde, Science Camp. Na tej wyspie by obok byliśmy, pamiętam. Jak jest Science, to na pewno będą jacyś przeciwnicy. Może jakieś... Yy... O, o kurde. Ty, pa, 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 pająk mnie atakuje. Nagle tak dostałem w ryj i patrzę, co, co mnie pije. Pchone utria. No i pajęczyna, po co mi pa... Po co mi pajęczyna w tej grze? Ale duży ten pająk jest. Wiecie, w tej grze. To jest jakaś... Dziwna ta wyspa jest, moim zdaniem. Lądowisko hel helikopterowe. Jest jakaś skrzynka, będzie na skrzynka na lockpick. Chyba, nie, to jest zwykła skrzynka. A dobra, jest to skrzynka na lockpick. Super, mamy rzeczy, które nigdy nam się na razie nie przydadzą. Super, na, na zajebiście. To jest jakieś... Jakieś śmieci. Tu pewnie będzie potrzeba karta, żeby wejść. Nie, dobra, da się normalnie wejść. Jak Science Camp, to na pewno w środku będą trofea, których na, normalnie na, wysp- na innych wyspach byśmy nie spotkali. Wow. Coś mnie zlagowało, albo kliknąłem coś przypadkiem. To jest jakaś... Co to jest w ogóle? Znowu to, znowu czerwona farba i znowu ten materiał. Ten materiał na pewno sobie wezmę. Tędy na pewno nie wejdziemy, bo tu się nie da wejść. Ale widziałem w środku, że są jakieś przedmioty, więc... Jakoś się musimy dostać do środka. Tu ktoś sobie ścinał drzewo. Dobra, to chodźmy dookoła, może znajdziemy jakieś wejście. A, musimy coś zjeść, czekajcie. Dwa kokosy wystarczą. Nie no, nie da się wejść, halo, przecież...
A, trzeba górą wejść, zobaczcie. Widzicie to? Tylko czy nasza postać da radę? Na pewno nie da, bo już widzę. Nie da się w tej grze skakać. Bo zobaczcie, nam się da przez okno wejść. Nie możemy tego zbagować. Pytanie, jak tu wejść? Nie da się tu wejść, halo. O, możemy przez drzwi zobaczyć, co tam jest. Jakaś dziwna zielona substancja. Nie da się tu naprawdę do, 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 do tego się nie da wejść, do tego budynku. Hmm. Czekajcie, mam pomysł. Obejdziemy jeszcze wyspę dookoła i znajdziemy może jakąś drabinę czy coś. Bo próbowałem wejść do góry po, ty, po tej ścianie. Ale to jest trochę takie nierealne, żeby wejść tak. No i dobra, mamy coś tu jeszcze. Coś, jakieś pierdoły na pewno w tych skrzyniach. O. Jedzenie w puszce. Jedzenie w puszce to jest bardzo fajna sprawa. Ścinać drzew nie będę, bo... A chociaż czekajcie, jedno drzewo nam się przyda. Więc muszę ściąć. Lol, co ten gościu robi? Ścinaj to drzewo, gościu. Jezu, kogo on chciał bić? Boże, co to się dzieje w tej grze?
Ech, nie czaję, co, o co wchodzi w tą wyspą i z tym obozem, bo tam się da wejść, widzieć, tam, o, tam było z drugiej strony normalnie tak okno otworzone. Także jakbyśmy mogli się wspiąć po ścianie i wejść i wskoczyć tam, to... Okej, pewnie będzie jakaś aktualizacja, która doda to miejsce. Jak na razie się nie da tam w ogóle wejść. Także przypał. Eee, no i co, moi drodzy, no wyspa się na razie nam nie przydaje, nie przyda do niczego. I jak widzę, to nie mogę wrócić na razie na wyspę moją. Bo zobaczcie, chcę accelerate, to nie starczy nam energii, więc musimy akce-, na przykład na tę wyspę, na tę wyspę też nam nie starczy energii. To może przy okazji popłyniemy na tę wyspę i na przykład zakończymy na wyspie, co? Mamy trochę tak inaczej zakończenie. O lol, co to jest? Nie wiem, co to jest. W, w, ko-, egzotyczny wilk? O, o, rzeczywiście jest wilk. On chyba, on mnie chyba dogoni. No. Atakuj gościa. Jakiś taki szybszy, szybki ten wilk jest. Tylko te pajęczyny, tej pajęczyny nie potrzebuję. Zostawiłem właśnie pajęczynę w ekwipunku wilka. Głupota w tej grze. Właśnie, można zjeść, grzybka można zjeść, z tego co wiem, więc ja sobie zjem grzyba. Zawsze coś tam z tego dostanę. No i dobra, tu na razie nie ma nic. Przecież zamienię sobie tę pajęczynę na ten żółty kwiatek.
Pytanie, czy teraz mogę wrócić na, wys- na wyspę? No bo jesteśmy niedaleko wyspy. Znaczy niedaleko tratwy, no nie, aż tak niedaleko to nie. To te, ta wyspa też niedostępna? A, czyli nie wszystkie wyspy są dostęp- dostępne. A to ta wyspa te, też niedostępna też. Niestety, moi drodzy, widzicie, to będzie koniec chyba na razie tych eksploracji wysp. Bo po prostu nie wszystkie są dostępne, więc, a chciałbym na, naprawdę zwiedzić z wami wszystkie te, wysp-, wszystkie te wyspy, ale ta duża mi się podoba, tylko że ona jest niedostępna. A widząc rozbite, rozbity statek, tutaj jest rozbity statek i tutaj jest jeszcze jakiś statek rozbity, no to mielibyśmy naprawdę sporo, e, sporo e, metalu z takich statków. Może jakieś nawet części do naprawy samolotów byśmy znaleźli jakieś, jakieś, jakieś części z silnika czy coś. Ale tak myślę, że mogłoby tak być, ale twórca, nie wiadomo jak to twórca rozwiąże. Jak to rozwiąże to twórca, to tak będzie. Także moi drodzy, to była gra Raft. Jeżeli lubicie tę serię u mnie na kanale, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie, udostępnijcie ten film, ten film znajomym. Ja zapraszam was także na, pop, na poprzedniej film, na poprzedniej filmy, na następne, na następne, na następne, na następnego na razie, cześć, hej, hej, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z, wraz z dzwoneczkiem, także elo.